Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie napełnianie miseczki Milego. A jak ją napełniam? To się przekonacie. Na przykład ja daję to tak, że co dwanaście godzin dostaję dziesięć mililitrów swojej karmy miks ramy dla dżungarków, a następnego wieczora dostaję miskę ziół. Y, Czyli, że na przykład w poniedziałek wieczorem dostaję karmę, to we wtorek wieczorem dostaję ziółka. I dzisiaj przypada ten dzień, że dostaję ziółka. To pokażę Wam, jakie ziółka chomik mój je. Milo już bardzo polubił ziółka, z czego się naprawdę bardzo cieszę. Więc zaczynajmy. Zaczynam od pokrzywy i niewielką szczyptę. No, trochę większą może. Taką. Idealną. Potem ziółka podstawowe. To taką sieczkę delikatną. Swoje ulubione grycki warzywno-ziołowe. Też taką sieczkę. Koniczynkę. Jak zauważyliście, już mi się kończą te ziółka w tych opakowaniach, więc muszę je przesypać znowu. Mniszek lekarski, to już taki już większy pojemniczek. Stanie takie gdzieś. Trochę to pokruszę, bo się do miski nie zmieszczą. <laughs> I taki listek. I trochę babki lancetowatej. Lubię bardzo, jak babka lancetowata się kończy, bo potem jest taka sieczka. To jest idealne coś dla chomika. Potem czas na owoce i warzywka. Dostaję kawałek jabłuszka, jeden pasternak, marcheweczka i buraczka. Taki zestaw warzywek dostaję codziennie. Równie codziennie dostaję mączniki.
To jest cztery. I nawet troszkę mogę mu dosypać karmy takiej gdzieś tak naprawdę niewiele na samym dnie. A jutro dostanie dziesięć, nie wiem, czy wyostrze, ale no chyba nie wyostrzy. To jest dziesięć mililitrów karmy. O, wyostrzyło. <laughs> Czyli tyle jutro dostanie. A tak przygotowana miseczka ląduje w klatce Milego.